Generator pary na paliwo stałe Bent-Iron to najszybszy i najbezpieczniejszy sposób na uzyskanie pary. Do 30% bardziej ekonomiczny niż analogi na rynku. Pracuje na sypkich rodzajach biopaliw, takich jak pellet drzewny czy łuski słonecznika, wióry technologiczne. Zasobnik paliwa wyposażony jest w drzwiczki z wziernikiem i czujnikiem poziomu paliwa. Mieszadło tarczowe zapewnia równomierne dostarczanie paliwa. Paliwo podawane jest do paleniska za pomocą śrub poziomych i pionowych. Spalanie paliwa odbywa się w retorcie. Podgrzewanie powietrza do 70 stopni, automatyczne rozprowadzanie go do każdej z czterech stref paleniska oraz mieszadło zapewniają najbardziej kompletne i wysokiej jakości spalanie paliwa. Pompa zasilająca dostarcza wodę kotłową przez dozownik do ekonomizera. Ze względu na temperaturę wychodzących gazów, woda zasilająca jest wstępnie podgrzewana. W części wymiany ciepła w razie potrzeby dochodzi do tworzenia pary i przegrzania. Wytwornica pary Bent-Iron została zaprojektowana do pracy w trybie automatycznym i nie wymaga stałej obecności personelu obsługującego sprzęt. Kocioł automatycznie reaguje na zmiany zużycia pary przez technologię firmy. Wytwornica pary Bent-Iron wyposażona jest w system pneumatyczny do skutecznego usuwania popiołu. W cyklonie ekonomizera popiół gromadzi się w dolnej części, skąd jest automatycznie usuwany poza nią. Działanie wszystkich systemów oczyszczania popiołów nie wymaga zatrzymywania wytwornicy pary. W kotle popiół gromadzony jest w popielniku, skąd za pomocą powietrza usuwany jest poza jego granice.
Istotną zaletą wytwornic pary Bent-Iron jest również ich modułowa konstrukcja, która pozwala na wykonanie wszystkich prac instalacyjnych na obiekcie w ciągu kilku dni. Sprzęt można łatwo zdemontować i szybko przenieść w inne miejsce.